Zrobimy tą misję, później dzwonnicę zaliczymy.
Hej, siemano ludziska, z tej strony Inwar, ze mną jest Orzełek.
No. Siema i...
W poprzednim odcinku udało nam się...
Dajcie.
Wiem, że jesteś zakładnikiem, cicho bądź.
No.
Yy, w poprzednim odcinku udało nam się dwie fortece pokonać. A w jednej się właśnie znajdujemy i zrobimy misję Hostage Rescue.
Nie wiadomo, czemu gościu jest nadal zawiązany, chociaż go już go uratowaliśmy.
No właśnie. Uratowaliśmy tutaj cały rejon, znaczy tą fortecę, a on co? Jeszcze jest związany, jeszcze potem ma problem, kuźde. Chorzy ludzie. Gdzie ty żeś poszedł?
To jestem.
Bez pojazdu chcesz iść? A dobra, tam jest pojazd.
Tu jest to.
To wsiadamy i jedziemy. Masz typka?
Tutaj tego zdjąłem.
No zabij go.
Ja go zabiłem.
A on u mnie stoi. <laughs> Zobaczysz sobie później na odcinku.
Boże. Dobra. Tutaj trzeba to po cichu, pamiętaj.
Czekaj, podjadę gdzieś tu.
Trzeba po...
O ciul.
Nie! Jak on mnie zauważył?
Udało się. Mam dwóch na moście. Jeden jest tam na daleko.
Zdejmij.
Jeden był w środku.
Wej, wej, wejdź zdejmij tamtego na moście. Ty.
Którego?
Daj. Ta, e, tamtego na moście, tego tam, gdzie jest tam. Ja, wej, ja już tam pójdę i zacznę ich, wiesz, eliminować po cichu.
To kiedy mam go zabić?
To fajnie. To teraz możesz już powoli, powoli zabijaj takich, jak ktoś sam stoi.
Dobra, czekaj, czekaj.
Ktoś sam stoi, to weź ich, zabijaj je.
Nie trafiłem! Śpi. Sorry, zjebałem. Brakamo. Ale trzech żyje cały czas. Ładnie.
Dobra. Zrobiłem.
Ale kuździe, zarąbałem to, bo typu się akurat ruszył wtedy, kiedy miałby dostać heada. Sorry. No nie pykło to tak jak chciałem.
Dobra.
Uwolniłeś ich?
Halo, halo, no co?
Uwolniłeś? Nie uwolniłeś. Ty zły człowieku, ty. Już uwolniłem. Dwóch.
A zatrzymam się animacja. Czy ona tylko dla mnie?
Ej, czy ty widzisz te ryby tu?
No i można nawet zabić, można z niej mieć skórę przydatną.
To dawaj. Ej, ej, pomocy! Dzięki.
<laughs> Widziałeś to?
Myślałem, że... <laughs> Myślałem, że to były tylko dwie.
Ale wyskoczyłem. Ale wyskoczyła.
No. Mam nadzieję, że się nie utopię. Czekaj, trochę się wezmę, uleczę i podniosę sobie rybki. Będzie fajnie. To już mam. Lecimy z kolejną rybką. Jeszcze jedna została. Zacząłem się dusić. Przez chwilę. Ale żyję. Panie, gdzie jesteś? Halo, Marek! Żyjesz? Halo!
Halo.
No, żyjesz.
Halo. No żyję.
Żyjesz, żyjesz. No i dobrze. Przez chwilę cię słychać nie było.
Chciałem ten przycisk.
Co?
Klikałem ognisko.
No, zarobiłem.
Pa, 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 pa. Może ja dołożę się, czekaj.
Przestań się bawić. Co ty, dziecko pięcioletnie?
Tak, ogniem się bawię. Okej.
Wsiadaj.
Fajnie? Dobra.
Wiesz, jaki jest problem? Bo my tam musimy jechać.
No. Dawaj.
Dobra, automatyczny pilot.
Tam nie, tam nie. Tam nie musi.
Ale ja jadę tam ten. To czekaj, skoro nie tu, to...
Tam nie ma misji żadnej. Może tu.
No spoko.
Tam jest dzwonnica.
Spoko, spoko, to tam jedziemy. A tutaj byliśmy, byliśmy. Tutaj wzięliśmy właśnie. Ogarnęliśmy fortecę.
Ty, słonik.
O, słoń.
Pamiętasz przygodę ze słonikami?
Tak, pamiętam, pamiętam.
No i pozytywnie.
Zapomnieć. No. O. Już.
Nice. Ja tego przeszukałem. Nie wiem w ogóle, co ja tutaj robię, nie?
A już przeszukałem.
No spoko. Co się dzieje? Co się właśnie wydarzyło?
Co? Czekaj, zajmę się tym.
Celownik mi podążał za typem, nie? Automatycznie.
Dobra. Co?
Nie dostał. Dobra, dawaj, jedziemy do tej wieży.
Wiesz, co się stało?
Chodź tu.
Dobra, ale nie uwierzysz co, bo patrz, tak, tak wygląda moja rakieta, co nie?
No.
Wyobraź sobie, że ta rakieta przyleciała idealnie, że przez...
Wyobraź sobie, że nie mam amunicji.
O nie.
Do broni pistoletowej.
No to źle chyba trochę.
Trochę tylko, ale co tam przy wieży? Dużo zabijania tam nie ma. Jeden z dwóch, koniec jest. Bo wieżami tylko odblokowujemy teren, no nie.
No tak.
No i tak ma zostać.
Tak, wiem, że jestem cicho na chwilę.
Spoko, spoko. O, przycięło gierkę trochę, ale to nieważne. Ważne jest to, żebyśmy dojechali.
Okej. No, zgadzam się.
No. Teraz ty się powinieneś bawić w tego osła z y, Shreka. Daleko jeszcze? <laughs>
Daleko. Daleko jeszcze.
Tak. To daleko czy nie?
O, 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 z tyłu byli. Dobra, stopnij.
O Boże, co się stało? Sorry.
Czekaj, mam pomysł.
Zarąbałem.
Daj mi chwilę. Zrobię multikill. Zrobię im multikill. No.
No to, że to nie jest multikill.
Ja idę się wspinać normalnie, a nie jakieś zabawy w kotka i myszkę.
No już mi taki. No świetnie.
Spoko, czekaj, ja już się tam wspinam. Znaczy po górze się wspinam, co dopiero.
Gdzieś tam na górze jakby to ktoś jest, bo ktoś mi tutaj zawiadł.
Dobra, spoko, spoko, wiem, widzę ich na radarze. Więc luzik.
Jeden nie żyje. Się zajmę tymi na dole może, ty wspinaj się. No.
Mam problem.
Wiem, wiem, ale nie mogę tutaj po... Nie, nie wejdę, nie wejdę. Poddaj się.
Ja spaliłem go. Trochę. No.
Poddaj się, jak nie żyjesz.
Mięsem go rzuciłem i chuj.
Dobra.
Mordo.
Niech się zajmę, tak?
Poczekaj chwilę, bo tam jest zwierzę i go atakuje, więc easy. Co, zwierzę go nie zabiło? Jestem? Nie wierzę. Spierniczył. Co, serio? Czekaj, uleczę się. E, chyba wilk goni albo pies.
To wilk.
Spoko. Kuźwa. Karteczka była. To poczekaj na mnie!
Jeśli jest wąż, patrz pod nogi.
Co?
Wąż.
A ciul z wężem. Chyba typa zabiłem.
To ja, ale nieważne.
Dlaczego? Ja go zabiłem, bo dostałem expa.
Aha.
Wiesz jak zrobimy? Ty idź tam zdobywaj wieżę, ja do niego pójdę tam, żeby ten.
Okej.
No. Tylko jest to najlepsze? On, on jest pod samochodem.
Aha.
Muszę przejechać chwilę. Poczekaj. Zanim zdobędziesz wieżę, ja go tylko przeszukam.
Dobra. A ja się odblokowuję.
O, dobra. Karma event jest. Dawaj, odblokowuj wieżę. Ładnie. No i taka współpraca się opłaca.
Nieprawdaż? Chyba podczas cutscenek gadać nie można. Szkoda.
Tutaj.
O Jezu, mnie zrespiło u góry, panie.
No ja też tak miałem.
No dawaj, chodź tu.
Chodź tu, tu jest blisko, a tu jest bardzo fajne.
Gdzie, co, jak, co, gdzie, co?
Zaznaczyłem ci.
No czekaj, zjeżdżam tutaj gdzieś. Dostałem Free Ad Trading Project. Fajnie. Coś znalazłem, tylko nie wiem do końca jeszcze co. Jesteś?
Tak, jestem, jestem. Ja czekam.
She's been a good animal. She's too old to keep working.
Pary, no chło.
Ty już tam jesteś na miejscu mniej więcej?
No jestem całkowicie na miejscu.
No to poczekaj na mnie, bo ja samochodem jadę.
Aha.
Bo w złą stronę pojechałem troszkę i... No i mi odznaczyło. Tylko to trochę mnie boli.
Boże.
Boli to mocno.
Pomóc?
No, boli bardzo.
Nie żyję.
Dzięki. Jakbyś mógł i masz ammo, to możesz dać. <laughs> Dzięki.
Dobra, chodź.
Tutaj jest ta misyjka? Spoko. Gotowi na przygodę? Bo my tak.
Jestem ci gotowy.
In Kirat. This, this is, uh, this is Rabi Ray Rana, and you're listening to Radio Free Kyrat. Let's hear some tunes. O M G, Ajay Ghale. Bhaiyo, I, Bhaijan, I would like to shake your hand. I have been keeping an eye on you. You are doing really good work.
So you're the guy on the radio.
Yeah, that's me. The voice of Radio Free Kyrat, Rabi Ray Rana. Look, you fight with your brawn, but I fight with my words.
Wy sobie obejrzyjcie cutscenkę, ja chwilkę zywy.
And you know the old saying, the pen is mightier than the sword. I mean, after all, I- I'm like the Rush Limbaugh, but with soul and a conscience. Besides, the more people I turn away from Pagan, the The less people you have to fight.
I can't argue with that.
Still, there's only so much I can do from here. I spread the truth, and I take the liars down a peg, but someone needs to get their hands dirty. And come on, look at me and Chotu. I mean, Chotu's dirty, but it's not like we can mess people up. The only guns we use are water guns, and come on, man, that's why I have this radio show. You have the broad shoulders and biceps to take down evil. You've been tearing down propaganda posters, which is great, but Bhagan's propaganda machine is kicking it up a notch in response.
Wróciłem.
His men are setting up temporary propaganda centers, and those places are churning out the bullshit twenty-four seven, yaar.
So what do we do?
You see all this hardware? I built it myself, man. I mean, you think Chotu helps? Come on, look at the guy. He's got body and mind dyslexia. The dude is practically worthless.
Czemu to pudełko się tak rusza, to jest moje pytanie.
I use this stuff to monitor Royal Army radio channels, and I've managed to locate one of these centers.
And you want me to put it out of commission?
Hearts and minds, Ajay. Hearts and minds. We can't have Bhagan contaminating the population with all his bullshit.
And this, this will stop the propaganda?
No way, <laughs> not even close, but don't worry. I'll track down the new propaganda centers whenever they appear, and then I'll relay the details to you. Meanwhile, you should go do what you do best. Go fuck up those members, man. Take out that first center. Oh shit, I gotta go back. Hey, uh, thank you so much for coming. Hey, Chotu, make him some chai. Bhai, chai banao, bhai. Sorry, this is not a first-class hotel, but we do what we can. Are you hot? Should we turn on the A C? Chotu, A C ko lagao, bhai. Sorry, it's really hot in here. It's like a hot box, man. It feels like Guantanamo Bay up in here.
Tie, tie.
Meeting me, man. Hey, we are back. You are tuned into Radio Freaky Raat with Rabbi Ray Rana. We've had some questions from our loyal listeners. This is coming from, uh...
A powiem ci, że ja go uwielbiam, co nie? Za charakter.
No spoko, spoko.
Ja go bardzo lubię.
O Jezu, jak to daleko, kurwa.
Tylko za to zwierzę go też
Wsiadaj.
uwielbiam. Jedziemy.
Na autopilocie jedziemy i ciul.
No.
Tuned into Radio Freaky Raat. From the now defunct local
A, no
Czekaj chwilę. Ty, no nie.
Mocno.
Którego to ja mam przeszukać?
Tak. Już przeszukałeś.
Aha. Nie przeszukując typa, przeszukałem typa, nie?
<laughs>
Polecam.
Bo ty jesteś mistrzem, powiem ci.
Widzisz, ty takich skilli nie masz.
No. Właśnie wiem.
Kurwa. Walone drzewo, kto je tu posadził? Autopilot nawet nie wie, że tu jest drzewo, nie?
O kurde, ale fajne okulary to są.
Freaky Raat. Now,
To są fajne okulary, ja bym założył.
Co?
Założyłbym okulary, są fajne.
No to załóż.
Nie mogę.
Jak to nie?
No nie wiem właśnie, no ja to coś upośledzone. No zjedź na dół po prostu na hama.
Okej. Nie jestem chamem. Zacznijmy od tego.
A.
Aha, walnąłem świnię. Tym, jak to się nazywa? Yy, Boże, kuźwa. Zderzakiem, a co? Świnia nam rozwaliła, kuźwa, szybę.
To nie tędy, nie tędy, nie tędy.
No, pojebało mi się, sorry, czekaj. Autopilot mi nie działa dobrze. Ojcz.
O Boże.
Wybrnąłem z sytuacji, tak jak zawsze. <laughs> Polecam serdecznie.
No.
To jest misyjka na cicho, czy misyjka na głośno?
Na głośno jak na... i to bardzo.
Okej. Co nam, że mam A W P?
Na głośno jak najbardziej, bo tutaj trzeba niszczyć te rzeczy. Dobra.
A, dobra, nawet widzę.
Lecimy po prostu.
O Jezu, brak ammo. Przez chwilę. Headshot.
Tutaj niszczę jakby to.
No tak, ja mam mało życia.
Ja robię nasze zadanie.
Zamiast się uleczyć, to jestem debilem. A daj ty coś poniszczyć, a nie. Mam znowu problem? No właśnie taki.
Czekaj.
Headshot. Szybko! Dzięki. Zamienię na chwilę na kałach. Jak mogę niszczyć? A, dobra, najdami.
Granatami.
Jest, mamy to. Tutaj coś zostało małego.
Jeszcze tamto. Na górze, ja to niszczę.
Okej. Ładnie. Od pleców mamy towarzystwo.
Już nie.
Ładnie. Justyn śpi.
Aha.
Udało się! Jesteśmy królami biznesu!
To fajnie przedstawi się. Podoba ci się ta misja?
No zarąbista, mordo.
Dużo bum bum.
Bum bum!
Okej.
To moje drugie imię.
No.
<laughs> To nawet widać.
Twoje na pewno.
Lubię wysadzać. W pizdu. Dobra, ale ludziska, my nagrywamy na zapas jeszcze trzy odcinki, więc y, nagrywamy tak właśnie po dwadzieścia minut y, gdzieś około.
Tak. No.
Więc mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Pamiętajcie o subiku na kanale, dzwoneczku, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia oraz nie zapomnijcie zostawić łapy w górę, aby pokazać, że wam się odcinki podobają z tej serii. Ze mną był Orzełek.
No witam, bardzo lubię tutaj przebywać. No cześć, życzę miłego dnia.
Dobra, trzymajcie się i elo.